Siema widzowie, z tej strony ja i dzisiaj będzie fajny film, tylko dajcie łapkę w górę, subskrypcję, tutaj jest widzę. Ale będziemy tutaj, ale to później. Teraz najpierw. No i to tak. To jest story time, jak stalker mnie zaatakował. To tak było. Idę sobie dróżką, wiecie, o co mi chodzi. Później jakiś ten stalker mi tak z bara robi. No to ja mu też oddaję. Później zaczęliśmy się, no, jak to powiedzieć, zaczęliśmy się bić. Ale to nie było fajne uczucie, bo musiałem ja się bić, a później trochę dostałem w kap. Ale uciekłem do innego domu, ale tam mnie spotkała przykra wiadomość. Ale zaraz wam powiem. Ale było tak, że zanim to powiem, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ale to tak to było. Idę sobie dróżką i tak wszyscy mówią, że jestem fanem jakimś, to ja mówię, no jestem. Ale później zaczęły komplikacje, ale to nie było na serio, bo zaczął mnie bić, zaczął mnie szarpać i tak dalej. Ale później zaczął komplikacje przy pierwszym. I to nie było fajne. Musiałem ja się bić. Uległem wypadku, więc jeszcze dzisiaj nagram coś fajnego, ale wy zostawcie łapkę w górę. Kurde, on mnie goni! A!